Cześć wszystkim, witajcie w nowym filmie na moim kanale i dziś przychodzę z planami czytelniczymi na e, miesiąc luty. Już luty. E, generalnie nie wiem, czy będę się stosować do tego planu tak w stu procentach, ale to jak zwykle. E, generalnie na pewno przeczytam dwie książki z tego, z tej listy. Dwie dodatkowe jeszcze dojdą, ale o nich na razie nie mówię, bo jeszcze ich nie mam. E, I tutaj mam pięć książek. Jedną w e-booku, dwie w innym języku, jeden kryminał, jeden romans i dwie książki to są takie bardziej poradnikowe, nieporadnikowe, takie po prostu, nie wiem jak to nazwać nawet. Yy... Więc zacznę od tej, którą mam w e-booku i czytam ją w języku rosyjskim. Jest to książka, już tutaj sobie odpalam yy, po polsku. Ósmy nawyk od efektywności do wielkości i odkrycia własnego głosu. E, po rosyjsku brzmi to Восьмой навык от эффективности к величию. E, ja już tę książkę zaczęłam, e, jestem na początku, ale wiem, że będzie mi ona bardzo wolno szła i na pewno przeczytam ją dopiero w lutym, więc dlatego daję ją tutaj do tego spisu. A będzie mi wolno szła, ponieważ taka tematyka zawsze z trudem mi przychodzi do przeczytania. E, o czym jest ta książka? Jest to kontynuacja bestselleru Siedem nawyków. Jest to jakby uaktualnione. Stephen Covey jest autorem swego rodzaju fenomenu na światową skalę, czyli siedmiu nawyków skutecznego działania. Dzięki tym sprawdzonym zasadom dziesiątki milionów ludzi udoskonaliły swoje życie i funkcjonowanie swych organizacji. Jednak znaczące zmiany, jakie zachodzą w naszej rzeczywistości, wymagają nowego podejścia i nowych metod. Covey proponuje zatem kolejny, równie skuteczny jak poprzednie, ósmy nawyk. Pozwala on wkroczyć, a w zasadzie wykroczyć poza swoją efektywną, poza swoją zwykłą efektywność działania. Odnaleźć prawdziwy sens naszej pracy i związków z ludźmi, a dzięki temu osiągnąć pełną życiową e, satysfakcję. Jest to poradnik. E, ja nie czytam poprzedniej części, ale ona już w zasadzie sam autor w tym, na początku tej książki e, mówi, że tamta już jest w zasadzie nieaktualna, <laughs> więc ja więc dlatego jej nie czytałam i zajęłam się tym ósmym e, nawykiem. E, podoba mi się na razie, ale na razie przeczytam tam może dwadzieścia dwadzieścia pięć stron, e, więc jestem na początku, bo zaczęłam dosłownie wczoraj. E, może od razu przejdę do drugiego poradnika. Jest to książka Zatrzymaj się, poradnik dla żyjących w biegu e, i wiecznym pośpiechu, książka od wydawnictwa Sensus i grupy wydawniczej Helion.
E, autorki Martyna Jadczak-Turyk i Jagoda Libera-Regucka. E, ciekawa książka, e, też będzie z niej na pewno recenzja, bo jest to książka, mm, którą dostałam do współpracy recenzenckiej, e, i bardzo mnie ona ciekawi. Też już zaczęłam czytać, ale chwilowo ją oddałam mamie do przeczytania, bo też chciała, e, więc na razie się wymieniłyśmy <laughs> książkami. E, bardzo podoba mi się e, wydanie tej książki, bo pomimo tego, że jest tu teoria, e, to są jeszcze miejsca, w których my jako osoby zwykłe możemy sobie wypełniać i tutaj e, ogarniać te sprawy. E, Jest to książka dla zabieganych, żyjących w ciągłym pośpiechu i będących w wiecznym niedoczasie. E, więc ja jestem ciekawa, czy mi ta książka pomoże, bo ja też trochę czuję, e, że wpadłam w ten wir ciągłej chęci pracy i ciągłego zabiegania, e, więc chcę, żeby mi trochę pomogło, więc na pewno będzie to przeczytane. E, no i nie mogę się doczekać, jak zakończę tę książkę i opowiem Wam o niej szerzej. E, skoro była już, były dwa poradniki, to teraz już powracam i chyba pamiętam, gdzie skończyłam mówić. Więc skoro dałam już dwa poradniki i miały być dwie książki obcojęzyczne, no to tą drugą książkę pokażę, bo jedną już pokazywałam i jest to książka Hany Yanaga-, Yanagihary. Zawsze mi, jak chcę szybko powiedzieć to nazwisko, to zawsze się zablokuje. E, I mam tę książkę po angielsku, jest to To Paradise, czyli u nas jest to do, do raju. E, I jest to ta książka najnowsza, która wyszła u nas, tej autorki. E, I ja bardzo chcę przeczytać Małe Życie, ale się boję i chcę też się zaznajomić trochę mm, z twórczością, więc y, postanowiłam, jak zobaczyłam tę książkę za trzydzieści sześć złotych i okazało się przy kasie, że jeszcze mniej musiałam zapłacić w T K Maxie. E, no to y, skoro tak, to postanowiłam ją kupić. No i jest to epicka i niezwykle błyskotliwa powieść, której akcja rozgrywa się na przestrzeni trzech stuleci w trzech różnych wersjach Ameryki. Jest to śmiała historia o kochankach, rodzinie, stracie i ulotnej obietnicy utopii. E, ja jestem tego bardzo ciekawa i chcę bardzo to przeczytać i ten opis mnie zafascynował. E, jest jeszcze większy, ale nie będę zdradzać całości. E, Jest tu też napisane, że Do raju jest to książka o nadzwyczajnym wydźwięku literackim, ale przede wszystkim dzieło emocjonalnej geniuszki. E, no i generalnie dzieje się to w trzech liniach czasowych: tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty trzeci, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci i dwa tysiące dziewięćdziesiąty trzeci. E, więc naprawdę myślę, że warto. I ja już zaczęłam troszkę sobie czytać. E, po angielsku też nie czytam zbyt szybko, więc nie wiem, czy skończę ją w lutym. E, natomiast na pewno chcę i bardzo przyjemnie się to czyta, o dziwo, więc e, na pewno dodaję to do swojej listy książek do przeczytania. Jest mi dzisiaj dane nagrać jednym kadrem tej, e, w sensie jednym ujęciem tego filmu. E, zostały mi dwie książki, e, które sobie zaplanowałam i jedną z nich jest książka, którą przyniósł mi Mikołaj. E, jest to kryminał e, od Fred Vargas, Modlitwa do trzeciej dziewicy. E, I to jest autorka książ-, książek, to jest autorka, Fred Vargas jest autorką serii kryminałów z detektywem, z komi-, przepraszam, z komisarzem <coughs> Adamsbergiem. E, o Jezus Maria. E, I generalnie jest to chyba szósta część, no ale wiadomo, że te kryminały po prostu łączą, można je czytać nie po kolei, one łączą się tylko tym bohaterem. E, no i przeczytam, o czym jest Modlitwa do trzeciej dziewicy. E, komisarz Adamsberg musi się zmierzyć ze sprawą, którą teoretycznie powinien się zająć Wydział do Spraw Narkotyków. W okolicy Port de la Chapelle zostają znalezieni martwi dwaj młodzi mężczyźni, czarny i biały. Adamsberg jednak ma swoje zdanie na ten temat. Pewne ślady wskazują, że może chodzić o coś więcej. Ze swoją stałą ekipą podejmuje trudne dochodzenie, od którego co rusz odrywają go dziwne zjawiska. Najbardziej jednak doskwiera mu nowy pracownik, niejaki Wejrenk. Za jego sprawą odżywa przeszłość, o której Adamsberg wolałby zapomnieć. Jestem ciekawa bardzo. E, myślę, że przeczytam, e, niedługo. E, też przeczytam pierwsze trzy rozdziały i bardzo szybko się to czyta, więc no ogólnie kryminały są bardzo takie, e, miłe do czytania, <laughs> jeżeli ktoś lubi, no bo wiadomo, że trupy są najczęściej w kryminałach i jakieś takie akcje, e, więc jeżeli ktoś lubi, to bardzo <laughs> przyjemnie się to czyta, lekko. E, no ale więcej powiem, jak już skończę tę książkę i, i, i będę mm, mogła więcej coś powiedzieć i liczę, że skończę ją w lutym.
No i ostatnia książka, romans, który dostałam kiedyś z okazji wymiany paczek na ósmego marca, więc już rok u mnie leży, prawie rok, a ja jej jeszcze nie przeczytałam. Jest to książka Tessy Bailey, Dwa tygodnie na próbę. Ja bardzo dużo tej autorki widzę w T K Maxie po angielsku i już miałam nawet tą książkę w rękach po angielsku i sobie przeczytałam i sobie przypomniałam, że mam ją w domu po polsku. Jest to książka, po angielsku jest ona Fix Her Up, coś takiego chyba. Tak, Fix Her Up. E, więc dobrze, <laughs> że jej nie kupiłam, bo bym miała dwie książki. Mm, Okej, i przeczytam wam teraz opis, nie jest długi. Georgie ma dwadzieścia trzy lata, a jej rodzina nadal traktuje ją jak małą dziewczynkę. Ich zdaniem kobieta ma niepoważną pracę, a organizuje przyjęcia urodzinowe dla dzieci, zamiast działać w prężnie rozwijającej się rodzinnej firmie remontowej. Georgie wymyśla nowy plan na siebie i postanawia pokazać swojej rodzinie, na co ją stać. Jednym z punktów do zrealizowania na jej liście Nowa Ja jest umówienie się na randkę z atrakcyjnym mężczyzną. A kto może być lepszym kandydatem niż przyjaciel jej starszego brata Travis, zdobywca kobiecych serc i była gwiazda baseballu. Niech wszyscy się przekonają, że Georgie już dawno nie jest ani mała, ani grzeczna. Także taka książka kolejna. E, tak <laughs> wygląda moja lista na luty. E, podejrzewam, że tak. E, obstawię teraz i w kolejnym, e, w kolejnym, w kolejnych planach na kolejne miesiące e, sprawdzę, <laughs> czy udało mi się to przeczytać, a w zasadzie w podsumowaniu lutego sprawdzę. E, no to tak, wydaje mi się, że przeczytam te osiem, e, osiem, osiem prywyczek, osiem, e, przy... <laughs> O nie, zapomniałam, jak się nazywa. Książka. Y, osiem czego? Osiem na ósmy nawyk, osiem nawyków. E, myślę, że to przeczytam. Na pewno przeczytam książkę Zatrzymaj się, e, bo jako że jest to współpraca, no to przysiądę do niej niedługo i niedługo może nawet nagram jakiegoś vloga czytelniczego z tej książki. Wydaje mi się, że mogę przeczytać też romans, Dwa tygodnie na próbę. Jeżeli sięgnę po tę książkę, to myślę, że przeczytam ją w dwa dni. I myślę, że też ją przeczytam. A co do To Paradise, myślę, że na pewno zacznę ją w lutym, ale czy skończę, to nie wiem, bo boję się trochę, że ten język angielski i ta czcionka e, trochę mnie mogą pokonać, ale na pewno chcę przeczytać Hanę, Hanię Yanagihara. E, i stwierdziłam, że zacznę od tego, zanim przeczytam Małe Życie, bo podejrzewam, że Małe Życie mnie zmiecie z planszy, e, ale na pewno chcę poznać. I jest jeszcze jedna książka, chyba w Polsce jej nie widziałam, e, The People in the Trees.
E, więc jeżeli To Paradise mi się spodoba i Małe Życie mi się spodoba, e, no to będę polować wtedy na tę książkę. Chyba że jest wydana, to mi musicie powiedzieć, czy jest wydana ta książka. E, także co, dzięki za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał, nawet taki trochę pocięty. E, no i zapraszam Was na kolejne filmy. Kolejne, podejrzewam, że to już będzie podsumowanie stycznia. A tych książek w styczniu było trochę, więc dzięki za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w kolejnych. No i co? Pa!